Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Warmińska-Marczak. W Oxford University Press jestem odpowiedzialna za szkolenia dla nauczycieli, a także odwiedzam Państwa jako konsultant metodyczny. Dzisiaj chciałabym zaprosić na cykl konferencji, z których pierwsze odbędą się już dwudziestego stycznia. Przygotowaliśmy dla Państwa cztery wykłady. Skupimy się na kwestiach, które obecnie najbardziej nurtują nauczycieli. Podejmiemy temat sześciolatków i siedmiolatków w klasie, przeanalizujemy sprawdzian szóstoklasisty, zastanowimy się, jak motywować nastolatki do wytężonej pracy na lekcjach, a także popatrzymy na zmiany w egzaminie maturalnym w roku dwa tysiące piętnastym. Podczas pierwszej sesji odniesiemy się do podstawy programowej, której jednym z głównych założeń jest dbanie o wszechstronny rozwój dziecka. Zastanowimy się, jak organizować zajęcia w klasie, tak żeby nauczać angielskiego, a jednocześnie przekazywać dzieciom wiedzę o otaczającym je świecie, jak uczyć wartości oraz właściwych zachowań. Wszelkie badania wskazują na to, że dzieci najlepiej przyswajają wiedzę i umiejętności wtedy, kiedy zaspokajamy ich potrzeby intelektualne, ale nie tylko. Bardzo ważne są również potrzeby społeczne i emocjonalne. Szczególnie ważne staje się to w momencie, kiedy w ławach szkolnych zasiadają sześciolatki. Jak to zrobić? Pomoże nam w tym nowy kurs dla klas jeden trzy Oxford Explorers. Druga sesja poświęcona jest w dużej mierze przygotowaniu do sprawdzianu szóstoklasisty. Jest to pierwszy tak ważny egzamin w karierze szkolnej dzieci. Jednak musimy pamiętać, że dziecko w szkole podstawowej nie uczy się w taki sam sposób jak uczeń w klasach wyższych. Nie wystarczy tutaj trening egzaminacyjny, szczególnie przeprowadzony tylko w ostatniej klasie. Nie wystarczy wykonywanie schematycznych zadań. Nauka funkcji językowych, środków językowych, e, sprawności językowych uda się tylko wtedy, jeżeli przeprowadzimy ją systematycznie od samego początku. Tutaj sprawdzi się nie tylko praca indywidualna, ale przede wszystkim praca w grupach i w parach, którą proponuje nasz nowy kurs dla klas cztery sześć Team Up. Podczas trzeciej sesji dowiemy się, jak elastycznie traktować podręcznik, jak sprawić, aby uczniowie postrzegali treści nauczane w klasie jako część ich rzeczywistości pozaszkolnej. Zaproponujemy Państwu, jak przemawiać językiem nastolatków w ten sposób, aby traktowali angielski nie jako kolejny przedmiot, którego muszą się uczyć w szkole, ale jako narzędzie służące do poruszania się we współczesnym świecie. Omówimy praktyczne sposoby aktywizowania uczniów, które doskonale spełnią nasze cele edukacyjne, a jednocześnie sprawią, że nauczane treści będą wciągające i pasjonujące dla młodych ludzi.
Czwarta sesja będzie poświęcona zmianom w maturze dwa tysiące piętnaście. Co zrobić, żeby za półtora roku nawet najsłabsi uczniowie zdali ten egzamin bez problemu? Ta prezentacja pokazuje maturę dwa tysiące piętnaście od kuchni. Pokażemy, jakie są najważniejsze składniki, jak je zmieszać, żeby uczeń bez problemu mógł stworzyć wypowiedź ustną lub pisemną, która zachwyci egzaminatorów. Będzie to zapewne trudne, jeżeli klasy są duże, a uczniowie na różnym poziomie zaawansowania. Nasze nowe repetytoria Oxford Matura Trainers, które zobaczą Państwo podczas tej sesji, pomogą Państwu zindywidualizować pracę w klasie podczas lekcji. Zapraszam serdecznie w imieniu wszystkich naszych wykładowców. Do zobaczenia wkrótce.